I'm really not supposed to speak to strangers.
Cześć! Co to jest be supposed to i dlaczego to nie do końca to samo co should? Witam bardzo serdecznie na kanale Be supposed to, gdzie to be oczywiście będzie się odmieniać przez osoby. Czyli na przykład she's supposed to work less albo you aren't supposed to smoke here. To, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie do końca to samo co should, choć bardzo często właśnie tak jest tłumaczone. She is supposed to work less jako ona powinna mniej pracować, a you aren't supposed to smoke here jako nie powinieneś tu palić. A tymczasem to jest raczej mieć coś zrobić, mieć coś robić. Zobaczcie, ona ma mniej pracować, a ty masz tutaj nie palić. Ona ma mniej pracować, ona powinna mniej pracować. Czy to coś w ogóle zmienia? Tak, should z reguły jest dość neutralne. A zatem jeżeli mówimy komuś you should work less, to my właściwie dajemy mu radę. Wiesz, powinieneś mniej pracować, powinnaś mniej pracować. You shouldn't smoke here. Słuchaj, no tutaj nie powinno się palić. Co więcej, to wcale nie oznacza, że ktoś to robi. Możemy radzić komuś, żeby mniej pracował, nawet jeżeli już mniej pracuje. Niech tak zostanie. You should work less. Relax. Albo widzisz tam to pomieszczenie? Niech ci do głowy nie przyjdzie, żeby tam palić, bo tam nie powinieneś palić. You shouldn't smoke there. Jeżeli mówimy komuś she's supposed to work less, to oznacza, że ona nie pracuje mało, że ona właśnie pracuje dużo i ma pracować mniej. Jeżeli mówimy komuś you aren't supposed to smoke here, to mówimy tak do kogoś, kto pali w tym miejscu. Ty masz tu nie palić. To tu nie jest miejsce do palenia. To jest chyba najważniejsza różnica pomiędzy be supposed to a should. Should jest dość neutralne, niczego nie sugeruje. Bardzo często używamy go po to, żeby komuś po prostu doradzić. Natomiast użycie be supposed to sugeruje, że nie jest tak, jak ma być. Stąd jeżeli policjant bądź policjantka mówi a good cop is supposed to serve and protect.
With all due respect, sir, a good cop is supposed to serve and protect.
Dobry gliniarz ma służyć i chronić. To sugeruje w ten sposób, że tego nie robi, że coś jest nie tak. Hmm? A kiedy ktoś mówi do nas I'm not supposed to be here,
I'm not even supposed to be here today!
to ta osoba chce nam w ten sposób powiedzieć, że miało jej tu dzisiaj nie być, a jest. I do tego zdania bardzo ładnie pasuje wykrzyknik i ten wyraz twarzy. Tak, jasne? To teraz jeszcze dwa doskonałe przykłady muzyczne. There's nothing wrong with me, this is how I'm supposed to be.
There's nothing wrong with me. This is how I'm supposed to be.
Czyli wszystko ze mną w porządku. Właśnie taki mam być. Raczej mam, a nie powinienem. Bo w ten sposób on sugeruje, że chociaż taki właśnie ma być, to chyba jednak mu to nie do końca odpowiada i chyba jednak wcale nie do końca taki jest. Hmm? I może jeszcze you think that's where it's at, but is that where it's supposed to be?
You think that's where it's at, but is that where It's supposed to be.
Myślisz, że to jest to właściwe miejsce, myślisz, że to właśnie tutaj, ale czy to na pewno ma być tutaj? Ma być. Lepiej niż powinno, bo to chyba jednak nie tutaj. I oczywiście będzie cała masa sytuacji, gdzie zarówno be supposed to, jak i should właściwie oznacza to samo i w sumie różnica jest niewielka albo zupełnie nieistotna. Ale kiedy następnym razem usłyszycie to gdzieś w jakimś filmie, serialu, w piosence, zastanówcie się, czy na pewno to be supposed to nie sugeruje, że wcale nie jest tak, jak być powinno, tylko raczej mówi nam, jak ma być.
I'm really not supposed to speak to strangers.
Hmm? No. I ponieważ zbliżają się wakacje i wiem, że potrzebujecie relaksu, które to słowa mogą być dla Was strasznie denerwujące, jak oglądacie to na przykład w listopadzie. Pozdrawiam bardzo serdecznie listopadowych oglądaczy tego odcinka. Przywitajcie się w komentarzach.
It's summer. We're supposed to be having fun. This isn't fun.
W każdym razie, jeżeli oglądacie ten odcinek mniej więcej wtedy, kiedy został on nagrany i opublikowany, to chyba rozumiecie, że nie chcę już przeciągać.
This isn't fun.
Że wszyscy jesteśmy już jacyś tacy bardziej zrelaksowani, nawet jeżeli czasy szkolno-wakacyjne już dawno za nami. A zatem dzisiaj to już właściwie tyle. Przypominam jeszcze tylko w kontekście właśnie tych zbliżających się wakacji, że właśnie niedawno ruszył nabór na kurs wakacyjny ze mną. Kurs grupowy, ale na żywo i online. A więc nieważne, gdzie jesteś. Możesz na przykład leżeć na plaży na Hawajach. Możesz wziąć w nim udział. I choć kurs jest na żywo, co uważam, że jest jego ogromnym plusem, to wszystkie lekcje są nagrywane, a dostęp do tych nagrań jest później dla kursantów zupełnie nielimitowany czasowo. Wszystkie szczegóły, daty, dokładny plan, no i przede wszystkim możliwość zakupów na w w w kropka rock your english kropka p l. Zapraszam. Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i print screenować tablicę, to może być odpowiedni moment, ale jeżeli ktoś jest na to na przykład zbyt leniwy, to zapraszam już za chwilę na Instagrama Rock Your English, gdzie będzie zdjęcie tablicy zrobione przeze mnie. Zapraszam też na TikToka Rock Your English, zapraszam na Facebooka, nawet na Twittera, czy tam dzisiaj Xa. Przede wszystkim jednak zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek Rock Your English. Aha, tu pode mną i tam nade mną znajdziecie linki do innych moich social mediów, serdecznie zapraszam. Tu gdzieś obok już są albo za chwilę będą propozycje innych moich filmów, również bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze raz przypominam, że aktualną ofertę moich kursów grupowych na żywo online zawsze znajdziecie na w w w kropka rock your english kropka p l, czyli o tam, o tam, o tam. A jeżeli z jakiegoś powodu jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a nie chcielibyście na przykład, żeby ominęły Was kolejne odcinki, to bardzo serdecznie zapraszam o tu, o tu, o tu. I już. See ya!